Dzisiaj zagraliśmy w chowanego w Minecraft, ale jako zwierzęta. Zasady są proste. Szukający ma 5 minut na znalezienie chowających. Po tym czasie dostaje podpowiedź, kim są chowający. Szukający ma 3 próby na znalezienie chowających. Zagraliśmy na dwie rundy. Kto zdobędzie większą ilość punktów, wygrywa. To tyle. Zapraszamy do oglądania.
Tak, już masz szukać, dobra. A sobie...
Ale to jest nienaturalne.
Wiesz, że jak jesteś mobem, to chodź sobie na shifcie.
Ale no, wiesz, że ci się nogi wrzynają w ziemię, nie?
Tak.
No wiem, ale to i tak mnie nie zauważy może.
Jest jedna rzecz, która bardzo psuje nam cały kształt tego wszystkiego.
Się ubranek.
Co takiego?
Co?
Co?
Co takiego?
Macie ubranek.
Nie, nie, właśnie nie, właśnie to
Jakich ubranek?
Tak.
akurat są ubranka, wiesz.
Co?
Są, no. Nie mam.
Jakie ubranka?
No, że na przykład nie jesteś zwykłym villagerem.
Bo ja wziąłem...
A, nie wiem, nie zamieniłem się w villagera może. Spróbuję w villagera coś kupić może po prostu.
Jak tam?
Nie...
No.
Widziałem, jak kucasz takie do tyłu, tak robiłeś, tak jakbyś się schylił.
No nie. Chłop grę przechodzi. <laughs> Dobra, uznajmy tak, masz czas 2 minuty jeszcze.
Jest ciężkie, bo to jest... Zobacz, ile to jest mobów po prostu.
2 minuty i potem ciepło zimno.
Ja może się spać.
Albo chociaż powiem, z czym jest za minutę.
No na przykład.
Do 0:13 masz czas.
No nie.
No nie.
Powiedzcie mi kiedy.
No.
A co ty debile, zamieniacie mnie w kurwowce?
<laughs>
Wszystko dobrze? <laughs> Chyba nie chciałeś być owcą, prawda? Wcale.
Kurde. Nie wiem.
Nie, nigdy w życiu. Ja?
Za chłop. Ciekawe. Bardzo interesujące.
O co chodzi? <laughs>
<laughs> Ej, no czemu on lata tą świnią? Nie mogę się nawet zabić, jakbym chciał.
Jak poznałeś?
Bo patrzyłeś cały czas w ziemię.
Zejdź może z tego wodospadu tą owcą, co?
No dobra.
<laughs> Dobra, to już wiem, że to był fake, kurwa.
<laughs> No, wszystko zepsuł.
Oj.
Myślisz, że to się zalicza do wioski jakby? No w sumie Niby na terenie wioski jest, nie? No nie było powiedziane, że nie może być pot.
No i no to dalej jest struktura.
Dobra, wiesz co? Tak chyba powolutku ci się czas kończy. I o 0:20 i dostajesz hinta, powiem ci, czym on jest.
Kurwa, ile to jest mobów? Co się stało?
Dobra. On jest kotem.
Aha. To teraz weź znajdź te surykatki poznać na tej mapce małej.
Czas do 0:21 uznajmy. <laughs> O, no i masz. <laughs> Biegnij, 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 uciekaj.
O Jezus!
Co to było?
Chodź tu.
Leć, leć, leć.
Proszę, on jest szybszy ode mnie, no. O, dostał. No i z ederowego miecza kot nie umiera na strzała.
<laughs>
To jest scam.
Biegnij. Manhunt.
Nie.
<laughs>
No ile można?
Wiesz co? Masz. Ojej.
O. No możesz zaczynać.
No, to jest tak się.
Co ty robisz jej?
Nic, nic, nie przejmuj się.
Jesteś trochę podejrzany w swoich działaniach. Nie mówię, że nie.
Dobra, który z was jest papugą? Ty jesteś papugą. I to jest gracz.
Zgubiłem kolegę.
Gdzie ty lecisz?
Nie, myślę, że to jestem.
Ej, można latać papugą, co nie?
Mhm.
No dobra.
Nie, dobra, byś już uciekał. Nie, no Boże, po co ja papugi dodałem? Ty. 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 O, wylądował.
Rio de Janeiro.
Nie, dobra. <laughs> A może?
Masz paranoję, już nie wiesz, który to który.
Ej, a ty? Nie. Ej, co tak głową? Co to było? Co to było?
Krowa zjadła papugę tak naprawdę.
Co to było? Wytłumacz się teraz w tym momencie, wytłumacz się, no.
Zgubiłem kompana.
Nie pomóc ci?
Mi?
Mi? Sobie może.
Ludowir. Tobie pomóc?
Nie, bo mam swojego kompana tu. Przesiaduję z nim moje życie. A właśnie ode mnie odwraca się ode mnie.
Mam takie podejrzenie, nie, no jesteście papugami, ale...
Nie.
Nie wiem, który z was jest papugą.
I my nie jesteśmy papugami.
Ale ja nie wykryję, że jesteś papugą.
No nie, ale możesz wykryć na przykład papugą, że jestem papugą, bo na przykład nie jestem w ławicy tych papug.
<laughs> Ty jesteś jakiś upośledzony.
<laughs> Papuga leci, kurwa, sprintem.
<laughs> Ej, no, nie ma czegoś takiego chyba.
Papuga sprintuje do wioski.
Ej, kto, dobra, kto to był w tym momencie?
To powiedziałeś, że można, no to...
Ale chłopie, nie 300 na godzinę.
Ale no nie da się wolniej.
Idę dalej. Inspekcja. Nie, to jesteś ty.
Ej, da się ten...
<laughs> Gdzie lecisz?
Ej, jest jakaś chałka?
Gdzie lecisz?
Zwieje się, zwieje się. No witam. Co się dzieje?
Jesteś bardzo podejrzany, wiesz? A ty co? <laughs> No, no nie trafię cię teraz.
Ej, to ja, to ja!
<laughs>
No to ja!
Cześć. <laughs> Ej, no ty. Skam.
To nie ja.
O.
A! Ja pół gry przesiadywałem z jakąś inną papugą na dachu.
O Boże. Widziałem właśnie, widziałem.
Jakimś NPC-tem.
Ale bardziej myślałem, że niebieska papuga to jesteś ty, ale...
Siedzieliśmy sobie na dachu.
Oj. Ale Luluś nie lepszy był, nie? Obracam się, a tam papuga sprintem leci.
<laughs> Widziałem to na live akurat.
Czy kiedy mam wychodzić?
No już.
Ja gotowy.
Tak? Już?
Mhm.
Dobra.
Ej, czym jesteś?
Wychodzę.
Nie wiem.
Napisz mi na czacie.
A widzisz, a jakbym podskoczył tobie?
Nie, nie, nie ryzykuj, że co?
No możesz jednak, możesz.
I byś mi wtedy zobaczył?
<laughs> Ale mam pomysł.
Co masz? Będziesz ten, robisz ten Ultimate Chicken skok?
Ha.
Nie ma. Kurwa, co to ma być, że ty mnie wrzucasz poza świat, kurwa, człowieku?
Czemu ty się tepnąłeś?
Wpadłem tej dziury, do tej dziury, kurwa, no bo mnie wrzucił do tej dziury.
Nie mogę cię bić, jak mam F1, nie widzę mojego celownika.
Trudno, musisz sobie jakoś poradzić.
Ktoś był...
Głodna się. Chyba widział. O nie. Jestem zwykłą kozą. Zostaw mnie. To nie ja, Essa.
Zmieniłeś postać, bo byłeś tym wilkiem.
To nie ja.
Jak?
To nie ja.
Czyli mam jeszcze jedną próbę.
Tak.
To nie ja byłam Ewą. Weź sobie głowę wyżej, myszko.
Chodź, chodź tu, chodź tu.
O kurwa, ale sigma. Ej, Luis, masz go pod nogami centralnie. <laughs> On ci kurwa prawdę powiedział jeszcze.
<laughs>
Czy jestem kurwa latającą żabą? Ej, ja chodzę po powietrzu. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
W sensie gdzie?
Chodzę sobie po powietrzu, jestem na środku wioski sobie chodzę tak jak żabką.
A, nie, to ja daleko jestem.
Mogę się zamienić w kijankę.
Mierz mu czas, dobra?
Czemu ty posuwasz psa? No, chyba mierzę. Ty masz minutę.
Rel.
Nie no, nie wiem w sumie ile masz, ale masz minutę. Nieprawda, Luluś. To wszystko, co widzieliś, to było przekłamane.
Nie.
Nie, to nie.
Ej, no co to?
Ej, to
Nie ma.
Nie ma, nie.
ty nie byłeś krową? Ja myślę, że ty byłeś krową.
Nie, nie byłem krową.
Ja się tepnąłem w krowę.
Nie, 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 źle się bawisz.
<laughs>
Ej, dobra, ale to było nieuczciwe, to było nieuczciwe.
Dzięki za podpowiedź.
Daj mi spokój.
No.
No, rel. Zatkaj oczy, Luluś, pójdź do
Nie.
Nieuczciwe to było.
góry.
Dobra. To czekaj. Chowaj się.
Ja wracam wtedy do owcy. Na początku owcą byłem.
Masz 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, siedem.
Już. Ej, to będzie cheat?
Jaki?
Nie no, uderzyłem go, nie zabiłem.
To?
<laughs>
Nie.
Uderzyłem, nie zabiłem.
<laughs> Jak tam z czasem IMO, to do 53 masz czas, nie?
No ale to jest ciężkie, zobacz ile to jest tych, a ja nie wiem.
No słuchaj, nikt nie mówi, że będzie prosto.
Ile mam jeszcze czasu?
Do 53.
5, 4, 3, 2 i 1 i stop.
Nie.
Koniec.
Wiesz, gdzie byłem?
Dużo.
Stój, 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 stój. Zobacz do studni.
Nie widzę.
<laughs>
Gdzie? Ale tutaj!
Ale to niedawno wszedłem. Oj, już blisko. O kurde. <laughs>
Kurwa.
Co to było? Ej się spierdział, te gacie już po próbę.
To mikrofon, to mikrofon. Do mikrofonu wierzcie mi, proszę.
Gacie to już dziurę mają. Dziurę mają.
Ja gotowy.
Tak?
Gówno wypada <laughs> przez...
Hmm? Lubisz gotowy?
To idę. Luluś?
No ta, git. Koza. Po angielsku tak w ogóle. Nie pamiętam.
Ej, no ale to był cheat, no. Nie ma czegoś takiego, że rzucasz mobowi blok pod nogi, no.
<laughs> Nie. Nieprawda. U pana z Ameryki tak było. Pozdro.
Ale u pana z Ameryki, ale my nie jesteśmy pan z Ameryki.
Nikogo.
Aha,
Ale
Nie, nie zaliczam ci tego,
muszę być kontentowi.
co ja powiedziałem?
zmieniam się nowego moba.
Co ja powiedziałem?
Dlaczego?
No bo ty mi rzucasz blok pod nogi, no.
<laughs> Ja mam 200 IQ po prostu.
No.
<laughs> Jestem Sigmą.
Nie, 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 to się nie zalicza.
Dobra, zamień się jeszcze raz coś.
Gotowy.
Wytyfy. Gdzie mu się tak śpieszy?
Zabiłeś kogoś?
Nie.
Nie. Oj.
No nie, no weź, no.
Żabciu.
<laughs> No, to ja.
A to ty? Żabciu, uciekaj i zamień się w coś innego.
Nie możesz mnie zabić. Pozwalam ci.
No to dobrze. To powodzenia.
Aha.
Ten pies też jakiś niedorozwinięty chyba, co?
<laughs>
Wszystko okej? Myszko, Myszko.
Bo...
Dobra.
Czemu nie mogę go bić?
<laughs> Ej, bo ja mam kreatywa, dobra.
Czemu nie mogę go bić?
Ej, no co to ma być?
Dobrze się czujecie?
Przepraszam.
Nawet podejść do niego nie mogę.
No, no. O.
Dobra, po prostu umarłeś, tak?
Kurwa,
Po prostu zabił cię.
O.
Jaki to ma sens, że ty wyzbierasz nagle Ender Dragona, no?
I tak, i tak byś umarł, tak.
No co?
A ja nawet nie widziałem cię. Tylko widziałem kota, który zapierdala po zagrodzie dla świń. Na przykład.
No bo mnie jeszcze
Koniec?
Nie, jeszcze ja.
zblokowałeś, no.
Aha.
Ty jest...
O. Wszystko ok. Ciebie też nie mogę bić.
To nie ja.
Aha. Co? Kurwa, kotku. Wskazujesz mi kogoś, czy co?
Nie, no tylko lato za to.
Mówisz?
No tak.
Że to przypadkowe, że akurat pojawili się na tej żabie, tak? Chcesz o tym porozmawiać?
No, przecież się do ciebie tepnąłem, a że ty skoczyłeś, no to...
A uderz ją. Uderz ją. Albo rzuć jej blok pod nogi. <clears throat> Udowodnij, że to nie on.
Dlaczego?
Udowodnij, że to nie on. O, <laughs> no właśnie.
Zobacz, to nie ma żadnej żaby.
<laughs>
Myślę, że to nie żaba.
No.
<laughs> A ile ty masz tego życia? Ja mam nederowy ten. O, dobra.
I to dziwnie, bo przez ścianę.
<laughs> Niemożliwe.
<laughs> No, panowie.
Co to jest? Dlaczego cię widzę przez ściany?
Ciekawe czemu.
O to chodzi właśnie.
<laughs>
<laughs> Znak pokoju <laughs> międzynarodowy. Ej, czekaj, patrz teraz.
Co tam macie?
Co to za jakąś dzwoni walisz?
<laughs> Pyszności.
Już czy nie?
Pyszności.
<laughs> Kucnij. <laughs>
<laughs> Może zobacz, co ci podejrzanie wygląda. Czegoś jest może dwu, czegoś jest może podwojone, może coś, co nie zawsze występuje w wiosce jako razy dwa.
Mi się? Nie, wszyscy. Golem? Golem już ja go respiłem.
A może jest jeszcze jeden?
Gdzieś ukryty. No właśnie. A może to naprawdę kot? Czarny kot, którym zawsze się stajesz.
Był czarnym kotem.
No właśnie, no właśnie chyba ci.
Co masz na swoją obronę? Hmm?
Nie, to nie on.
Hmm.
To nie on.
To on. <laughs> Słyszę, jak guzikami klika przecież. O, to nie był on.
Mówię, że nie on, bo za dziwnie biegał. <laughs> I patrz, przez okno.
<laughs> Fajnie.
Co to jest za latanie? Ej, no co to jest za latanie?
A jak miałem tu wejść inaczej?
No normalnie sobie podbudować się, nie wiem, ja nie latałem po wiosce.
Ale ja nie latam po wiosce, ja tylko sobie na budynek.
Nie mieliśmy latać.
Ja tylko sobie na budynek podleciałem.
No. To masz.
Czyli czy jest na budynku, to śmierdzi coś.
No i zniknął.
Chyba odleciał.
Wiesz, że tu nie ma zielonych żab, nie?
Jak to?
<laughs> Nie ma.
Jak to nie ma?
Są tylko te żółte. Ej, może wyłącz game moda, co? No i wpadł do ziórska jakiegoś.
Nie. Dobra. Kazałeś mi włączyć tego.
Tak się robi przysiady.
Nie, to jest coś... Dzięki za info. Zgubiłem go przez siebie.
<laughs> Przecież on już tak umarł tak naprawdę.
Nie, nie umarł.
Uciekam, uciekam, uciekam.
Bo ja go nie zabiłem.
No to, no widzisz, on był kreatywny, więc ten umarł tak naprawdę.
Tylko, że on jest tym wielbłądem, <laughs> więc raczej się wyróżnia trochę.
<laughs> Zoglin? Co to jest Zoglin? O Boże!
Tu był tutaj. No.
Ale mam łapę.
<laughs> Jeden niepasujący element, nie? Koniec tego.